Jeden taksówkarz tak wyskoczył, ominął jego i ja go odepchnąłem i on zaczął, no jeszcze
Teraz wasza ulubiona piosenka. Pokazujcie, śpiewajcie, wszyscy muszą nas usłyszeć. Musimy się pokazać z jak najlepszej strony. Nie ma takiego jak Jezus. Nie ma takiego jak On. Nie ma takiego jak Jezus. Nikogo takiego jak On. Nie ma! Nie ma takiego jak Jezus. Nie ma takiego jak On. Nie ma takiego jak Jezus. Nikogo takiego jak On. Zaglądam wszędzie. Nie ma, nie ma. Szukam, szukam, ale nie ma, nie ma. Krążę, krążę. Nie ma, nie ma. Nikogo takiego jak On. I nie ma takiego jak Jezus. Nie ma takiego jak On. Nie ma takiego jak Jezus. Nikogo takiego jak On. To teraz trochę potańczymy, trochę się poruszamy i przede wszystkim bardzo śpiewać. I jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię w tobie, Jezu. Wciąż oddychać mi się poda. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam w tobie, Jezu. Pozwalasz mi Tutaj chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twą miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe. Na, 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 na.
Pracowałem przez godzinę za najmniejszym kapucynem. Tam odkryłem Bożym planie, było moje powołanie, że jestem Bożym sługą, kapucynem z krótką, krótką, z radą swą w torze, tym co myślą, o mój Boże, co robić, co robić, żeby prostą radość zdobyć, co robić, co robić, żeby prostą radość zdobyć, ła, ła, ła. Ła, ła, ła. Ła, ła, ła. Ła, ła, ła. Ciki, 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 ciki. Ła, ła, ła. Jestem rybakiem Pana, zarzucam sieci swe i troski przygniatają. Klub, klub, ja topię się, ja topię się, a, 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 ja topię się, A, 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 Ciruriru, ciruliru, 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 a, a, a.
Lecimy!
Ciruliru, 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 a, a, a. Ciruliru, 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 a, a, a. Ciruliru, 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 a, a, a.
Jestem przyjacielem, on ratuje smuci mnie.
Wyciąga do mnie ręce, ja mocno trzymam się i płynę, a, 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 i płynę kołem albo żabką. Ciruliru, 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 a, a, a. Ciruliru, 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 a, a, a. Ciruliru, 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 a, a, a. Ciruliru, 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 a, a, a.
Jestem lwakiem Pana, zarzucam się dziś swe. I troski nie przygniatają, lub lub ja topię się, ja topię się, a, a, a,
ja topię się, a, a, a. Ciruliru, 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 a, a, a. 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 Gdyby wiara twa była wielka jak gorczycy ziarno.
Ziarenko, te słowa
mówi ci Pan.
Gdyby wiara twa była wielka jak gorczycy ziarno. Ziarenko, te słowa
mówi ci Pan. I z taką wiarą, hej, O, przesuń się, przesuń się.
wypisz do góry.
I z taką wiarą, hej, O, przesuń się, przesuń się, a góra posłusznie przesunie się, przesunie się, przesunie się.
wypisz do góry.
Imię Jezusa przesunie się, przesunie się, przesunie się. Chromy stanie na nogi
swe, na nogi swe, na nogi swe.
I kto jest smutny, ucieszy się, ucieszy się.
ucieszy się,
I kto jest, to łzy leje, otrzeje,
otrzeje, otrzeje.
Spływa, spływa, spływa Duch Święty, spływa, spływa, spływa Duch Święty, spływa, spływa, spływa Duch Święty, spływa, spływa, spływa Duch Święty. Duch Święty z pomocą dotyka mnie,
dotyka mnie, dotyka mnie.
Od czubka głowy po stopy me,
po stopy me, po stopy me.
Duch Święty z pomocą dotyka
mnie, dotyka cię, dotyka cię.
Od czubka głowy po stopy me,
po stopy me, po stopy me. Alleluja, alleluja, amen, amen, Raduje się pielgrzymka,
On naszym Panem
nie raduje się pielgrzymka,
On naszym Panem i raduje się pielgrzymka, On naszym Panem,
Amen, amen, alleluja,
alleluja, alleluja,
amen, amen,
ósemeczka. Alleluja,
alleluja, amen, amen,
ósemeczka.
Kochani, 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 podziękując Matce Bożej za to, że już dotarliśmy, weszliśmy do niej. Śpiewajmy wszyscy razem głośno. Tyle lat już kochasz, kochasz.
Anioł Matką dla Ciebie ludzie,
Uśmiech!
A, to lepiej, lepiej.
I patrzysz na nas czułym spojrzeniem, chętnie ponad swoim ramieniem. I razem do Matki Bożej. Tyle lat już kochasz, kochasz, kochasz nieustannie, serce otwierasz dla bliźniego, dla mnie. Jesteś nam prawdą, drogą do Syna, do Syna, do Syna. Za wszystkie troski i Twoje starania chcemy Cię darzyć pełnią zaufania. Dzięki Ci za to, że jesteś matką. Tyle lat! Tyle lat już kochasz, kochasz, kochasz nieustannie. Serce otwierasz dla bliźniego, dla mnie. Jesteś naprawdę drogą do Syna, do Syna, do Syna. Za i Twoje starania chcemy Cię darzyć pełnią zaufania. Zwijamy kabel. Że jesteś
A wy dokładnie skąd? Sami rodziny?
Tutaj duchowy, duchowy przywódca. To jest nasz duchowy przywódca.
Zapraszam teraz przed Jasnogórski Szczyt grupę, chciałbym powiedzieć zero, ale y, grupę specjalną, grupę od y, zadań specjalnych, grupę i służbę ruchu. Zapraszam, chodźcie tutaj. Czy mam po was iść? Służba ruchu pieszej pielgrzymki łódzkiej. Zawsze zwarta i gotowa, zawsze chętna do pomocy i do pracy w różnych okolicznościach, nie tylko z lizakiem, gwizdkiem, krótkofalówką, ale w bardzo, bardzo wielu innych wymiarach.
W chwili ciszy pomódlmy się przed obrazem naszej Matki.